Pluimers, eksperci w izolacjach.
Marchewka.pl. Drewniane schody, podłogi, wnętrza.
Opóźniony samolot, odmowa przyjęcia na pokład. Kiedy pasażer może żądać zwrotu kosztu za bilet lotniczy? Dzień dobry, Magda Bałkowiec, a dzisiaj na ten temat rozmawiamy z panią Elizą Jakubowską z Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I z panem mecenasem Marcinem Maciejewskim.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, w jakiej sytuacji pasażer może żądać zwrotu kosztów?
W przypadku lotu opóźnionego pasażer może zrezygnować z odbycia podróży po 5 godzinach i wtedy przysługuje mu rzeczywiście zwrot kosztów biletów. W innych przypadkach, no to oczywiście, jeżeli lot jest odwołany i pasażer nie decyduje się na kontynuowanie podróży alternatywnym połączeniem zaproponowanym przez przewoźnika, wtedy również przysługuje mu zwrot kosztów biletu.
Czy linie lotnicze chętnie zwracają koszty biletów?
No, <laughs> koszty biletu zwracają chętnie, tak. Z tym nie ma problemu.
Ale czy pasażer musi długo się o to ubiegać? Jak to wygląda? Jakie są procedury? Może pan mecenas powie o tym.
Z mojego doświadczenia, szczerze mówiąc, procedury są dość proste. Czas oczekiwania wynosi około 30 dni, ale linia lotnicza woli faktycznie zwrócić środki pasażerowi niż zorganizować zastępcze połączenie.
Mówił pan wcześniej o ubezpieczeniach, że nie są konieczne, ale przewoźnicy często każą albo wręcz mówią, że było się ubezpieczyć.
Tak, to jest na pewno jeden z chwytów marketingowych, że podczas procesu rezerwacji przewoźnik daje nam możliwość wykupienia ubezpieczenia podróżnego, które między innymi ma ubezpieczyć i ochronić nas od skutków opóźnionego samolotu. Moim zdaniem jest to chwyt marketingowy, który ma odwrócić uwagę od tego, że tak naprawdę jest ten obowiązek ustawowy.
Bo i tak ten przewoźnik ma nas ubezpieczyć i nam pomóc w razie opóźnienia, bez względu na ubezpieczenie dodatkowe, prawda?
To znaczy, to nie jest... Tak, to absolutnie tak. No to jest po prostu są przepisy, do których przewoźnik się musi dostosować, a czasami łatwiej nałożyć, prawda, na konsumenta pewne obowiązki i w tym momencie z mojego doświadczenia zauważyłem, że wielu pasażerów myśli, jak się nie ubezpieczyłem, to mi nic nie przysługuje.
A co jeszcze linie lotnicze mogą proponować oprócz zwrotu kosztów, biletu czy właśnie posiłków? Jakieś jeszcze inne formy?
Mogą czy muszą? Ja bym powiedział, że wręcz muszą zaoferować nocleg w przypadku, jeżeli rejs byłby opóźniony lub następny rejs byłby następnego dnia, no w takim wypadku też trzeba zaoferować pasażerowi hotel.
Mogą. Muszą.
To jest też bardzo ważny i istotny obowiązek.
A co z propozycją zamiany biletu lotniczego, umożliwienia lotu inną linią? Bo to też o tym nie każdy wie, ale przewoźnik ma w obowiązku zaproponować najszybsze połączenie nawet konkurencji.
Tak, no przede wszystkim wiadomo, jak lecimy sobie w podróż służbową, prywatną, jakąkolwiek, najważniejsze dla nas jest dolecieć na czas. Jeżeli samolot jest na przykład odwołany, to z reguły przewoźnicy próbują przenieść nas na rejs własny albo w ramach grupy przewoźników, którzy współpracują. A tak nie jest. Ustawodawca po prostu przewiduje obowiązek dowiezienia nas na czas, czyli możemy żądać połączenia alternatywnego również linią konkurencyjną.
Dziękuję bardzo.